Historii zamku.
Siemano, witajcie, z tej strony Dawid i to dzisiaj drugi raz się widzimy i chcę wam coś bardzo zaraz fajnego wam pokażę.
Po zwiedzeniu zamku będą Państwo mieć czas wolny. No i później udamy się już, no Państwo się sami udają po czasie wolnym do autokaru.
Nie wiecie, co to jest, ale zobaczycie. Może wcześniej mówiłem, ale zobaczycie zaraz.
Ja będę w autokarze na Państwa czekać.
No dobra, czy tak
Na górze po zwiedzeniu zamku ja podam godzinę zbiórki, także na razie jej nie podaję, bo to wszystko zależy od tego, jak tam nam pójdzie na zamku to zwiedzanie.
słyszeliście panią zamek. Chcę wam pokazać kozak zamek. O dobra, zaraz wyjdziemy.
Także wtedy już po całym zwiedzaniu ja Państwu podam godzinę zbiórki w autobusie.
A jeszcze go tutaj nie widać. Jeszcze, czekaj, gdzie my to jest? Musimy skręcić. O jacie, jakie to... O dobra, zaraz idealnie wam pokażę. Ideol. O, ideolo, ideolo.
No oni to już, bo tutaj były tak te kołchozy, to skomasowali to pole, każde już jest takie duże, nie?
Patrzcie na ten zamek.
Takie wąskie.
LOL.
I tutaj w prawo jest droga asfaltowa, wjedzie aż pod sam zamek, a my tutaj na parkingu sobie autobus zaparkujemy i, i udamy się w górę.
Widzieliście ten zamek, ludzie, za tą łapencja w górę. Nie no, to jest fajne. Widzimy się, jak wysiądziemy z autobusu, to wtedy wam lepiej pokażę. Dobra, jestem już po wyjściu z autobusu i obczajcie bazę. Czekaj, może wam tutaj zrobię. Albo nie wiem, czy wam... Nie, nie. Obczajcie bazę na ten zamek. Ludzie, to będzie takie kozackie. Na pewno łapka w górę i subskrypcja za coś takiego. I po prostu takie filmy wam funduję oglądać. Ten zamek jest przekozacki. Tam na tamtej górze. Kozak wielki. Ej, no patrzcie. Kozak. No i... i... Czekajcie, bo mama mi będzie robiła zaraz zdjęcie. Okej, jestem po zdjęciach, ale ten zamek jest, ludzie, przekozacki. Naprawdę wielki. No to co? Dzisiaj chyba ostatni raz się widzimy. Heja! Oj, oj, przepraszam, tylko telefon mojej mamy zaczął dzwonić, kurczę. No to co? Teraz się widzimy ostatni. Widzimy się ostatni raz już dzisiaj. Może coś nagram jeszcze, nie wiem. Siemano!